Lista posłów zapisanych do głosu została wyczerpana. Bardzo proszę, bardzo proszę wszystkich państwa o spokój. Ja nie miałam więcej zgłoszeń. Gdzie? Proszę? Nie ma. Proszę, bar, bardzo proszę panów posłów o uspokojenie. Przepraszam, ale nie miałam więcej zgłoszeń.
Ja byłem zgłoszony.
Do kogo, panie pośle, gdzie pan zgłaszał się do wypowiedzi? Do pytania?
Zgłosił mnie prezes Kulesza i...
No nie, no nie, no nie, panie pośle, to chyba nie w tym punkcie. Nie, nie. Przepraszam bardzo, ale nie mam zgłoszenia. Sekretarza też nie ma. Nie, nie, tu jest porządek, nie ma bałaganu, panie pośle.
No to nic, już się zgłaszam w takim razie. Nie rozumiem.
Ponieważ Konfederacja nie zgłosiła nikogo, panie pośle, pana dopuszczę oczywiście, bo nie mam zgłoszenia tutaj, więc ktoś to, ktoś to musiał przegapić. Jedna minuta, panie pośle, bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Dziękuję, pani marszałek. Wysoka Izbo. Chciałem zadać jedno pytanie. Czy państwo zdają sobie sprawę, że budzicie nacjonalizm? Tutaj przedstawiciel lewicy, który budzi szowinizm i nacjonalizm, mówi o tym. Przecież pomordowani ludzie to byli obywatele polscy, a nie państwa Izrael. Nie ma to nic wspólnego z antysemityzmem. To byli polscy obywatele, kształceni w Polsce. Państwo Izrael nie ma z tym nic wspólnego. Światowy Kongres Żydów nie ma z tym nic wspólnego. To byli polscy obywatele i oczywiście mienie po nich przypada państwu polskiemu. Nie ma w ogóle o czym mówić. Natomiast dlaczego, zadam pytanie, Jarosław Kaczyński, według tego, co jest w WikiLeaks, spotykał się lat temu dziesięć w ambasadzie amerykańskiej i obiecywał, że Polska zapłaci dziesięć procent tych roszczeń, w wyniku czego, dwadzieścia procent tych roszczeń, w wyniku czego od razu roszczenia wzrosły pięciokrotnie. Dziękuję, dziękuję bardzo.
Dziękuję. Pani poseł.